Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Witam, kochani, dzisiaj osoby spod znaku lwa. Dziś będzie czytanie z kart Tarota energii na walentynki, moi drodzy. Będą to energie, które mogą, kochani, objąć tydzień przed czternastym lutym, czyli jeśli chodzi o dzień walentynek, i tydzień po, ponieważ energie są płynne i tak w jeden dzień zatrzymać je to nie jest do końca możliwe. Moi drodzy, więc zaczynamy. Będzie oczywiście to wróżba związana z miłością, ze sprawami związkowymi, moi drodzy, i z emocjami związanymi właśnie z taką energią. Zapraszam serdecznie. Moi kochani, wy wchodzicie do tego okresu, o którym wspomniałam, taki około walentynkowy, z energią ośmiu mieczy. Moi drodzy, to jest energia tego typu, że jakaś część z was, moi drodzy, niekoniecznie wszyscy, może czujecie się tacy zamknięci w jakiejś klatce, moi kochani. Po prostu tacy, macie takie poczucie, kochani, że nic nie jest możliwe. Otóż, moi drodzy, mylne to jest, ponieważ y, miecze to myśli, a myśli po prostu można negatywne, takie myśli męczące przekierować na pozytywy, moi drodzy. I karty tutaj radzą, żebyście, kochani, w tym okresie spróbowali, jeżeli ktokolwiek właśnie ma z was takie poczucie, że nic nie można w kierunku miłości zrobić, czy związku, czy, mi, czy małżeństwa, moi drodzy, żebyście spróbowali spojrzeć bardziej pozytywnie na swoje życie i na swoje otoczenie. Ale karty sugerują, że jest taka szansa, jak najbardziej jest taka możliwość, ponieważ dalej dla was pojawiają się buławy, osiem buław. I to może zadziać się szybko, bo buławy, szczególnie ta ósemka, mówi o szybkości, o możliwościach, czyli kochani, wy te możliwości macie.
Coś zadzieje się w waszym życiu. Szybko będzie się działo. Być może, kochani, taka być sytuacja, że czy to mąż, czy partner, czy odwrotnie, żona, partnerka po prostu zadziała w ten sposób, że macie szansę, kochani, wyjść z tej klatki negatywnych myśli. Moi drodzy, jest taka szansa. Dalej dla was pojawia się dziesięć buław, które sugerują, że to może wcale nie być proste, trudne, ale możliwe, kochani. Ale też dziesiątka buław to jest tak jakby zamknięcie cyklu, zamknięcie trudności, takiego przeciążenia, takiej niedogodności, jeśli chodzi bo o miłość, o relacje. Moi drodzy, bo o tym mówimy. Kochani, i tak właśnie się stanie, bo dalej pojawił się dla was głupiec, który mówi o nowościach, o nowej drodze, kochani. Może to być właśnie nowa droga w związku, prawda? Nowa droga w miłości. Mogą być to jakieś nowości, które was tak pobudzą do życia. Zobaczycie to inaczej niż dotychczas, moi kochani, jeżeli nawet były tu jakieś kłopoty i niedogodności. Kochani, jest szansa, bo głupiec o tym mówi, że wszystko można zacząć od nowa, moi drodzy. Tak, oczywiście, on jest taki beztroski, ale karty też zalecają, żeby z takim dobrym rozeznaniem, z takim dystansem nie bać się nowości, kochani. I po prostu wejść w jakiś nowy kierunek swojej miłości, bo tak też można powiedzieć. Moi kochani, a dalej dla Was jest karta, to już jest ostatnia karta, która mówi, że będzie trzeba podjąć decyzję, kochani, bo to są dwa miecze. Będzie trzeba podjąć decyzję właśnie, czy pozostajecie tacy zamknięci tutaj w sobie, kochani, czy po prostu otworzycie się na jakieś propozycje nowe, moi drodzy. Będzie to dla Was trudna decyzja, spory dylemat, kochani, ale lepiej jest podjąć decyzję, bo karty sugerują, że jeżeli wejdziesz w nowe, nawet z jakąś obawą, mój drogi, spod znaku lwa, to zawsze i tak jest lepiej niż tkwić w takim zamknięciu.
Kochani, także tutaj widzę w tym okresie nadchodzącym, moi drodzy, szansę. Szansę na poprawę stosunków w małżeństwie. Jeżeli coś nie gra u niektórych, oczywiście to nie do wszystkich musi być to przesłanie przeznaczone, nie dla wszystkich, ponieważ każdy ma też inną sytuację, moi drodzy. I powiem coś jeszcze takiego, że kochani, jeżeli cokolwiek Wam z tego nie pasuje, nie, nie do Was nie pasuje, nie odpowiada, moi drodzy, to być może to jest przesłanie dla kogoś innego. Ale tu widzę sporo smutku, sporo takiego zamknięcia, ale też duże możliwości na zmianę sytuacji w relacjach, w miłości, kochani. Tylko jest teraz kwestia, jak to rozegracie i wykorzystacie. Życzę Wam dużo szczęścia. I teraz jeszcze chciałabym parę słów powiedzieć do osób, które są na etapie poszukiwania partnera, partnerki, bo i tak są, też są takie osoby. Kochani, macie szansę na nowości, bo o tym mówi głupiec, na nową drogę. Macie szansę na nową miłość, kochani, ale musicie wyjść z tej klatki, bo wy tutaj te pięć, osiem mieczy właśnie o tym mówi. Być może była sytuacja, że w poprzednich związkach coś się nie udało, coś was zraniło i to jakby wycofało was, tak? Ale moi drodzy, musicie się otworzyć na świat, na ludzi, żeby mieć szansę przyjąć tą nową znajomość, miłość, kochani. No i tutaj też jeszcze powtórzyłabym coś takiego, że jak powiedziałam w pierwszej części, że te dwa miecze świadczą o tym, znaczy one sugerują, one mówią po prostu, że, kochani, to może być niełatwa decyzja, moi drodzy, ale po jakimś takim głębszym zastanowieniu, moi kochani, po głębszej takiej analizie, kochani, macie szansę podjąć decyzję o nowej znajomości, żeby nie bać się w nią wejść, jeżeli coś takiego Wam się przytrafi, a jest szansa dla niektórych osób spod znaku lwa, kochani. I po prostu można w zupełnie innym kierunku poprowadzić swoją, swoją drogę życia, tak? Z takim pełnym zadowoleniem, z satysfakcją. Moi drodzy, ja bardzo dziękuję za wysłuchanie i proszę tylko zabrać z tego czytania to, co Wam odpowiada, kochani. Dziękuję i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.